Mamy godzinę szesnastą trzydzieści dwa. Pan Zygmunt pojechał z maluchami do weterynarza na drugi etap. Tutaj ciotka Płaczka. Przyniosłem kości z kurczaka wędzone. Kolega Marcin mi dał. I tu zobaczcie. SZRAMEK na samej górze. A tutaj był cienki bolek. Słyszeliście, jak cienko śpiewa. Kicia. Kiciulek. No poszedł. A SZRAMEK on lubi tutaj na tych półkach siedzieć. Zmienia tylko. Niżej, wyżej. SZRAMEK, kicia, kić, kić. A, jaki wielki, dorodny. No. A, przeciąga się. Proszę, punkt obserwacyjny, wysoko. Wszystko widać dookoła. Dzik nie zaatakuje. Dziki po drzewach nie umieją chodzić. A, a tu nasza Majeczka. Zdrowa się, zdrowie, zdrowo się trzyma, nie potrzeba do lekarza z nią jeździć. No. Cienki Bolek siedzi tutaj. Kiciolku, jak ci się tu siedzi? Co? Też masz dobry, nie? Punkt obserwacyjny, prawda? Jaki wielki. Aha, aha. <laughs> Jaki wielki. A. Grube kocury. <clears throat> Odporne na te temperatury. Wcale je to nie rusza. No dzisiaj jak korpusy, kochani, dawałem, to ten białas też wyszedł z zarośli. Rzuciłem mu tam korpus. Wyszedł, później wziął. No zobaczcie jeszcze ile jest. Także kicie mają. O, przyszedł tutaj teraz. Jak chodzi. Chodzi za mną. Chodzi za mną. No.
<clears throat> Zyzio był ze mną w pokoju aż do czasu, kiedy trzeba było jechać do weterynarza. <clears throat> No to wziąłem go tutaj, przyniosłem. No i zacząłem te dwa niunie i misie do torby włożyłem. I ten widział Zyzio. I wiecie, co on zrobił? Schował mi się. Schował mi się, jak chodzę, szukam, no gdzie jest Zyzio? Nie ma Zyzia. Ale zauważyłem go kątem oka, że on tutaj mi tam czmycha. No to zaraz szybko przyszedłem za nim. Tutaj patrzę, no nie ma go. No, no co jest? No był i nie ma. No jak to możliwe? I podniosłem ten wózek i on tam wlazł pod wózek i się schował. No słuchajcie. No gdybym nie widział go przez moment, jak on tutaj na rogu mi czmycha, no to przecież ja bym go nie znalazł tutaj. No chodziłbym w kółko w piętkę, bym się denerwował i bym go nie znalazł. No i koty by pojechały bez niego. No taki to bystrzak. <clears throat> A Zyzio już tak się oswoił z moim oddziałem, że jak chce, to on biegnie przede mną <clears throat> i wie już, którym, którędy, czy przez piwnicę, czy przez, przez parter, do góry, do pokoju leci. No już ma opanowane, obcykane. Jak ja to mówię, ma teren zmapowany w głowie, wie gdzie. A tutaj zobaczcie, leży. I który to leży? Pieszczoch leży. Ten. Yy, Baribal leży. O, a ten chodzi za mną. Chodzi za mną też? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Pogłaskać? No chodź cię pogłaskam. Pogłaskam cię tebe. No widzicie, daje się pogłaskać. Zadowolony. A dzisiaj fotel chciałem wziąć i na fotelu była Majeczka i misia. No to misię zdjąłem i później ma, to Maję zdjąłem, później misię, a tam jak się wpiła w ten palec, kochani, o. Normalnie wbiła mi się tak w ten palec, że wisiała na tym palcu. O, proszę, jak siedzi tamten.
A, dwa. Dwa herszty. Dwa herszty, kurczę, z zapłotu. Także mówię, z tą misią, no to naprawdę trzeba uważać. To jest pieszczoch, ale to jest taki pieszczoch, kot taki nieobliczalny. Trzeba uważać. I co, Majeczka? Pojechali i zostałaś sama, nie? Jeszcze Urwis został. No ale Urwis też się dobrze czuje. A i następna półeczka. I następna półeczka. A, i to. I się będzie bawił. No szkaredna ta moja. O! Przyszedł z placówki wysuniętej. Proszę. Gdzie to się było? Co? Gdzie to się było? Ha. Było się w Jarominie tam, co? I co, tam dobrze jest? Co? Kiciek. Gdzie ty tam łazisz? Ale zobaczcie, jaki on. Kurczę. Ten też jest wielki. Kurczę. Tamten też wielki. <coughs> Można powiedzieć, że są takie porównywalne kocury masą. No wielkie koty, jaką sierść ma ładną, kurczę. No kochani, chciałem zrobić ten czwarty domek ogrzewanie. Wymontowałem tą lampę. <clears throat> Ale okazuje się, że ta oprawka to jest takie wielkie G, że to w ogóle do wyrzucenia. Dostało trochę temperatury i w ogóle do wyrzucenia. Także muszę znaleźć oprawkę jakąś starą i tam włożyć.
Bo teraz takie dziadostwo robią, że to głowa boli. Wszystko się rozpada. Trochę popracuję. Te blaszki w żarówce, kurczę, to też takie wszystko cieniutkie. No, dziadostwo robią. Ach, idzie. Julia idzie.